Już kopci.
Bardzo to słychać?
Już słychać. Jakbyś na przykład albo odcharchiwała coś, albo miała na przykład butlę z tlenem.
No bo mam mikrofon przy mordzie, normalnie mam go gdzieś przy monitorze u siebie.
Albo... Potwierdzam, jest to bardzo o nim.
O, jak głośno mam wszystko, Jezus. Muszę sobie to poustawiać.
Prawda, to ja. Tylko czasami bym zamienił strony.
O!
Czy da się jakoś przeczytać, co to są za
Widzę, co ty masz.
No nie!
perki? Nie mam pojęcia.
Jest! No nie! Jaka jest na to szansa?
Nie mam pojęcia, jakie mam perki.
Już
Nie znam tych ikonek.
drugi raz.
Hope, Self-Preservation, Fast Track i Technik.
Ja idę tu.
Nie wierzę w to. Ona ma tego fajnego skina.
Będę leżeć na 100%.
Jakiego?
Kopci i się czacha.
Z Attack on Titans.
W sensie to taka szara?
To jest Attack on Titan, Konrad, patrz. Czekaj.
Właśnie, Konrad, spójrz.
Właśnie.
No. No, Spirit jest na Attack on Titan, ale zobaczmy sobie dalej.
Jezus Maria.
Zdejmę rudą, ale przypłacę to życiem.
Dobra.
Dobra, dziękuję.
Wiesza.
Nie, nie pokażę ci teraz, bo muszę spierdalać.
No na serio? Wow.
Chyba nas trochę stłamsi, wiecie?
Nie.
Puściłam! Puściłam! Przysięgam!
Czekajcie, bo gadam z dwiema osobami naraz i nie umiem się skupić. Ściągam.
Dziękuję.
Gdzie ona ci powiesiła?
Nie wierzę, Golaska nas to teraz ten. Stłamsi.
Ej, ja mam no metera, ja sam wstanę, nie podchodźcie do mnie.
Dobrze, nie podejdę.
Widziałam chyba.
Bo...
Chwila, bo muszę telefon podłączyć pod ładowarkę.
Nie? Tak, biegnie za mną. Biegnie za mną.
Dobra, Gena. Trzeba go skończyć.
Dobra, dzienę.
Kończ gena, ja podnoszę mężczyznę, kobietę, Sablewart.
Dzienę.
Już.
Kuźwa, krzyknąłem.
No co za krzyki.
O, szafka otworzyła pewnie.
Co tu się wyprawia w ogóle?
Ale stłamsiła nas przez chwilę.
Leżę.
No. Dawaj Chinka.
O!
Wiesza.
Co się stało?
No, to luks, nie?
Cały czas mi się jakieś staki naliczają, jak was wiesza.
Dobra.
O, no to jest Yunjin chyba?
A.
Albo Felixa.
Chyba tak. Miałam to w ostatniej tej. Dobra, idę po O.
Patryk, chodź ci A, dobra, nieważne.
Nie.
To się nazywa Fast Track. Whenever another survivor is hooked, you gain 3 tokens.
No.
A. Jest na mnie.
Tak.
Każdy token sprawia chyba, że robię troszkę szybciej geny?
Dobra, zgubiła mnie, idę zdjąć.
Ja dalej nie wiem, co robią moje perki.
Jak potem trafię.
Idzie na was, wraca.
Wiesz, że możesz przeczytać?
Tak, wraca, wraca.
Kliknąć escape i możesz se najechać na nie.
Mhm. Ej, a powiem więcej, wiesz, że nikt tego nie sprawdza? W sensie możesz to zrobić i nie mieć żadnych konsekwencji z tego.
Ma tego PHM-a.
O, Sable krzyknęła, a ja nie.
I jak palety kopie, to aury widzi. Bo...
Go Sable, I'll protect you.
Tak, dobrze.
Bo ty nie możesz przyjąć hita, a ja mogę.
Nie, ja lubię grać bardzo z No Meterem, ale no jak ma się build pod to, bo jak ja mam taki build, powiedzmy, wszystko mam bezużyteczne w tym buildzie, co się da.
<laughs>
Mam perk pod latarkę, nie mam latarki, mam no metera, mam to, że kogoś podniosę, to jest szybszy.
Jezu, jaki gong mi uderzył.
Jak jestem
Dobra, jest tu, ja się poruszam. Dobra, leci za mną.
ostatnim surwem, to nie wydaje dźwięków i plam krwi, ale ja tego i tak nie robię, bo mam no metera.
Leci za mną, będę leżał.
Dobra, to ja biegnę po Wiktorię.
Mogę w razie co iść jak coś.
No, leżę.
Już jestem blisko w miarę.
Dobra.
Kopię paletę. Podnosi.
Witam.
Niesie mnie.
Witam, witam.
Dobra, wiesza.
Ja też? Idzie tu.
Sfazowała gdzieś.
Do nas? W sensie biegnie za mną.
Tak, tak, tak. Idę zdjąć.
Zrzucam paletę w małym.
Ale sobie tam krzyknęłaś po drodze ładnie.
Jestem
Biegnie cały
Dziękuję.
wegana.
czas za mną. Będę leżeć raczej, bo nie mam tu palety nigdzie. A może nie? Kurwa, pod paletą jestem.
Nie dam
Podniosła.
Nie, nie zdążę.
rady. No, jakbym bliżej był.
Wiesza? Bye, żegnam.
No, rozgrzewkowa dla Natalii.
Gdzieś tu gena słyszałem. Tutaj. Tu jest tak mocno wykręcony gen.
Jest, jest.
Oj.
Mimika.
<laughs> Sorry. Ale ty jesteś rasistką.
Wiesza.
Nie.
Ona tu przyjdzie, no.
Da się sprawdzić jakoś, jakie się dostaje perki, czy trzeba z ikonek odczytać?
Natalia, mówimy ci trzeci raz.
A no, przepraszam, bo ja <laughs> się nie umiem skupić teraz dzisiaj.
No oj, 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 brzydkie to było. To nie powinno się tak wydarzyć.
Escape możesz kliknąć i chociaż ty już w sumie umarłaś teraz, ale jak będziesz w grze, to możesz kliknąć Escape i normalnie najechać sobie na każdego perka.
Okej, dobra. <laughs> Zapamiętam to teraz.
Nie.
<laughs> Wiesza.
Leczyć cię? A, dobra.
Jakoś nie doszło to do mnie wcześniej.
Ja powiem tak, Patryk, nie lecz mnie, nie lecz mnie.
Nie wiem, czy ona tu przyjdzie.
Idź na małe. Ja się idę lupować.
Furia.
Bo ja jeszcze nie widzę, czy Wiktoria już skończyła się lupować?
Tak, już się skończyła lupować.
Do piwni, OMG. Brutalnie. Brawo! Sablewart uciekła.
Jest.
No, chodź na małe.
Hachapurim.
Haczapuri, Boże.
Dopóry.
Ale miała super połączenie perków. Miała Hubris i Enduring.
To chyba dobre.
Mhm.
Jakby to powiedzieli w latach 2010 w pytę.
Boże. Dobra, ja ZW.
No i co tam powiecie?
<laughs> Wezmę latarkę, bo zawsze biorę skrzynkę pod mój build standardowy, a tu są losowe perki, więc spróbuję z latarką, bo chcę się nauczyć w końcu z nią grać.
To nie jest dobry pomysł.
Ale mi się w głowie zakręciło. Kongo, tak zwane. Tak, to dobry pomysł, żeby wziąć latarkę. Ja bym nawet uważała, żeby wszyscy wzięli latarki.
O matko.
To, a wtedy byśmy mieli...
Bo tutaj nie ma ten...
A, dobra, rzeczywiście, no tak.
Nie ma Lightborny. Ja myślę, że... Chociaż nie. Jeszcze pomyślę, że jesteśmy jakiś bully skład, to tak naprawdę 3 na 4 nie potrafią używać latarki.
To była interpretacja własna.
No dobrze.
Ale tak, żyję to za darmo, jestem utrzymanką, jak tutaj jestem. I nie ukrywam, całkiem mi się to podoba.
Może to jest twój sposób na życie.
Myślałam o tym.
Oj, nawet nie myślałaś, a już wykonujesz.
No właśnie, pierwsze kroki.
O. Pierwsze koty za płoty.
A może pierwsze płoty za koty?
Ach, ta dzisiejsza młodzież. Podczas kosmicznego... Czego?
Hackatonu.
Hackathonu w Stalowej Woli. Młodzi ludzie poprosili, aby w godzinie papieskiej wspólnie zaśpiewać barkę i wyświetlić wizerunek świętego Jana Pawła II. Mamy wspaniałych, mądrych i odważnych młodych ludzi. Jestem wzruszony, wiara i rozum.
Przepraszam, ale czy możemy się zatrzymać na części kosmiczny hackathon w Stalowej Woli?
Ja też bym się chciała zatrzymać, co to jest?
Hackathon, wydarzenie skierowane do programistów, podczas którego informatycy i inne osoby związane z rozwojem oprogramowania, takie jak projektanci grafiki, twórcy interfejsów i menedżerowie projektów, stają przed zadaniem rozwiązania określonego problemu związanego z projektowaniem.
Mhm. Mhm.
Czy ja widzę, że tam się kółeczko odbywa? Patryk? Czy ja widziałem kółeczko? Zaczęło się jak coś. Dobra. Natalia, chodź tu.
Legion.
Trzeba ją zastawić, bo przecież nie ma go. Nie podchodź tu. Protect Sable.
Jestem.
O, dobra. Ubłagaliśmy go, żeby cię nie zabił. Doceń to.
Nie. Dobra, dziękuję, doceniam.
Mam śliskie mięsko jak coś.
Ja jeszcze mam to, że krzyczę.
Ja mam tego perka, który pozwala dłużej wisieć na haku, a resztę zaraz przeczytam.
Co mamy robić?
O Boże.
Ona chyba nas...
Ogłuszenie zabójcy paletą ulepsza rzadkość otrzymanego przez ciebie przedmiotu o jeden poziom.
Ona się chyba chce farmić.
Nie wiem, ale to było bardzo nieładne, co zrobiła. O, szybciej WTF?
Chyba chcę, bo ja zrzuciłam na nią paletę i sobie poszła. Ode mnie.
Może jakieś zadania robi.
Krzyknąłem se.
O, i fajnie. Kto ci zabroni?
O,
Małpo wstrętna.
Jak cię wyrwać?
Myślałem, że się przyjaźnimy.
Co tam się wyprawia?
Czy ja słyszałem dźwięk podłączenia do Discorda?
Armię idzie.
No.
Ja też to słyszałem.
Czy chłopak Natalii dołączył do rozmowy?
Wyciszenia się to chyba było.
Wyciszenie chyba, bo ma na myszce i mi się to klika czasami na tych mysznych przyciskach.
A.
Mhm.
Mogę jeszcze raz, czekajcie. Słychać było teraz?
Nie.
A to nie wiem czemu. Czasami ze słuchawek słychać dźwięki, bo jak mój chłopiec ogląda, jak ze mną rozmawiam, to ja czasami słyszę.
Nie, dobra, dawaj.
Co tu się wyprawia w ogóle?
No poczekajcie, to jest moja jedyna szansa, żeby oślepić killera na Xboxie!
Mamy Lightborna?
Nie.
Pierwszy raz w życiu prawdopodobnie oślepiłem killera, jeśli nie ma Lightborna.
Co się stało, że ona Dawaj.
Dawajcie zablokujemy ją, żeby nie wyszła.
Weźmy pokazujmy na jedynkę, żeby ten...
Nie ściągajcie mnie, nie życzę sobie tego.
Weź się przesuń.
Chcę spróbować sam.
O, i dawaj teraz.
Powinien teraz rozbiec.
Bo mam śliskie mięsko.
Dawajcie jedynkę, jedynkę, jedynkę.
Dobra, zdjęty. Chwilkę.
No Chinka blokuje haka.
O ty małpo!
Ej, nie daliście mi się zdjąć. Co tu się wyprawia w ogóle?
Ja stąd spadam. Idę robić geny, bo chcę już, żeby ta gra się skończyła. W mainie jest zrobiony.
Tak.
O, co to jest? Przyjaciele do końca, narażone.
Zdejmujesz się, czy nie?
O, czyli ma Friends Till the End.
Dobra, mogę spróbować.
O kurwa.
O wow!
Ściągnąłeś się? Patryk?
Ściągnąłem się za pierwszym razem.
Wow. Widzisz, jakie ty masz szczęście?
Czemu my wszyscy krzyczymy?
O, tu się wyczynia.
Co się tu dzieje? Każdy drze się.
Fuck.
Co?
Nie, nie skupiłem się i nie trafiłem w skill check. Ja zostanę robolem, no w końcu, że tak powiem, Chinka była od robienia genów zawsze, nie bez powodu ma te perki, więc ja będę robił geny.
Dobra, idziemy.
Drużyna. Kurwa.
Brygada R.
Gdzie robicie geny?
Przed mainem trójka, nie ma już dla ciebie tam miejsca.
Dobra, to ja na nią was rzucam paletę.
Tu gdzie zrobimy gena, jak coś jest paleta. Dobra, jeszcze jeden. Może tu gdzieś? Tam jest. A to jest chyba dwójka.
Mhm. Dobra, to...
Ktoś z was ma coś na...
Ja mam.
To rób.
Ja chyba też mam na...
Ja uważam, że są jakieś...
Ja mam, że jak się ganiam, to wy robicie szybciej.
Ja uważam, że coś jest zwiększonego na ten perk Nikolasa i tych takich ostatnich postaci, bo to jest niemożliwe, że każdej grze jest ktoś, kto ma ten
No powieś mnie, jeszcze możesz. Mhm.
No.
perk Nikolasa.
Nie, może mnie powiesić, bo ja będę miał jeszcze...
A, dobra, okej.
Ja wisiałem jeden raz mniej od was.
I co, i robicie szybciej rzeczywiście tego gena?
Nie, bo się nie gonisz.
Kurde, przestało, zanim załapało.
Boże, jak krzyczę non stop.
O, o!
O nie.
O-o.
Mam nadzieję, że to...
O nie?
Ona tego nie zaplanowała w ten sposób.
Ona chyba chciała normalną grę.
No ale, kochani, wziąłem Chinkę.
Znaczy w sumie, słuchajcie, losowe perki, więc nie było jak tego planować.
Hej, w sumie faktycznie.
Ej, no tak. Wow.
Dam jej skrzynkę Chinki.
Ej. Nie chcesz sobie, Patryk, na przykład haczem uciec?
Jeszcze to będzie tak długo.
Czekaj, może ją tak poklepię troszkę po dupce?
Ability button. I co to?
Lustrzana iluzja, co to jest?
O, nie!
To możesz...
Ona otwiera przez blokadę!
Znikła.
<laughs> Może i lepiej.
On to widzi jako normalnego ogólnie, nie taka iluzja, tylko tak jakby normalnie.
Tak?
Tak.
O wow.
Ja kilka razy na to killera nabrałem. To jest fajny perk. Dawajcie, zróbmy zawody. Okay. Dobra.
Musiała fikoła wywalić.
O!
Teraz tak samo chcę się ustawić. Dobra, jest okej chyba.
Dobra. To chcę grać.
O!
Dobra, w wyścigi. Myślałem, że w raz, dwa, trzy Baba Jaga patrzy.
Tak zwany Squid Game.
Patryk. Później ja i nie zauważyłam kto.
Ja byłem ostatni.
Ja powiem tak.
Chinka ostatnia.
No.
Ukradłam skrzynkę Chinki.
Tacy właśnie jesteście!
Ale on miał dobry build. Dlaczego każdy killer trafia taki dobry build? Miał Blood Warden z No Way Out, Friends Till the End i Pacynkę.
Przecież gdyby kogoś powiesił na końcu, to byśmy mieli przesrane.
Zgadza się.
No.
Nie, po prostu się cieszmy, że nikogo nie powiesił. Czasem zabawna gra też może się trafić.
O. Jest, jest.
Ja nie wiem, każdy killer dostaje taki dobry build, a ja dostaję jakąś bunę na widzenie genów i coś, i perk na latarkę, jak ja latarki nie mam.
Oj, karamba.